Witaj na kanale Bajeczka TV. Zapraszam na nową historię. Nina siedziała na dywanie w swoim pokoju i budowała z klocków kolorowy zamek. Za oknem świeciło słońce, a liście na drzewach lekko szumiały. Dziewczynka lubiła tak bawić się sama, ale dziś jakoś trudno jej było się skupić. Co chwilę zerkała na okno. Miała 6 lat i była bardzo ciekawa świata. Nagle usłyszała, jak na podwórku szczeka pies i chichoczą dzieci. Zerwała się, podbiegła do parapetu i wyjrzała na zewnątrz. Na ławce pod klatką siedziała starsza pani w ciemnym płaszczu. Trzymała w ręku laskę i patrzyła gdzieś daleko, jakby o czymś myślała. Dzieci biegały obok, ale nikt do niej nie podchodził. Mamo, zawołała Nina. Chodź szybko. Mama weszła do pokoju, wycierając ręce w kuchenną ściereczkę. Co się stało? Zapytała spokojnie. Zobacz, dziewczynka wskazała palcem na okno. Ta pani cały czas tam siedzi, zawsze sama. Kto to jest? Mama spojrzała w dół. To nasza sąsiadka, pani Zofia. Mieszka w klatce obok. Jest już bardzo starsza. Ona nie ma nikogo? Nina zmarszczyła brwi. Nikt do niej nie przychodzi? Nie wiem, odparła mama. Wiem tylko, że jej mąż dawno umarł, a dzieci mieszkają w innym mieście. Pewnie rzadko się widują. Nina poczuła w środku lekkie ukłucie. Sama nie lubiła, gdy bawiła się długo bez nikogo. Mamo! Ona wygląda tak smutno, szepnęła. Jakby było jej nudno i pusto. Mama przytuliła córkę. Czasem starsze osoby czują się samotne. Potrzebują kogoś, kto z nimi porozmawia, kto się uśmiechnie. Dziewczynka jeszcze chwilę patrzyła na ławkę. Pani wstała powoli i zaczęła wracać do domu. Szła ostrożnie, krok za krokiem. Ja bym nie chciała być sama w domu, powiedziała cicho Nina. Nikt tego nie chce, odpowiedziała mama. Dlatego dobrze jest być dla innych miłym. Czasem wystarczy drobiazg, dobre słowo. Następnego dnia było pochmurnie, ale w mieszkaniu Niny panował przytulny półmrok. W kuchni pachniało herbatą i naleśnikami. Dziewczynka siedziała przy stole i smarowała naleśnika dżemem truskawkowym. Mama coś pisała na kartce. Co robisz? Spytała Nina, podskakując na krześle. Listę zakupów, odparła mama. Muszę kupić mleko, chleb, masło, a i koniecznie kwiaty, bo dziś są urodziny pani Zofii. Nina aż wypuściła z ręki łyżeczkę. Urodziny? Powtórzyła. Naprawdę?
Tak, wczoraj spotkałam ją na schodach, wyjaśniła mama. Powiedziała, że dziś ma urodziny. A kto przyjdzie na jej urodziny? Spytała od razu dziewczynka. Mama zawahała się. Chyba nikt, odpowiedziała powoli. Mówiła, że nie planuje przyjęcia. Jej dzieci mieszkają daleko. W brzuchu Niny zrobiło się dziwnie pusto. Wyobraziła sobie panią siedzącą samą przy stole z jedną świeczką w torcie. Albo wcale bez tortu. To bardzo smutne, powiedziała. Urodziny bez gości to tak jak święto bez prezentów. Mama spojrzała na nią uważnie. Co chciałabyś zrobić? Zapytała łagodnie. Dziewczynka przewróciła kartkę z zeszytu i zaczęła szybko rysować coś długopisem. Może mogę jej zrobić kartkę? Spojrzała na mamę z nadzieją. Taką jak ty robisz dla babci. To świetny pomysł, uśmiechnęła się mama. Możemy też coś upiec. Babeczkę, zawołała Nina. Taką z kolorową posypką, jedną dużą. Mama zaśmiała się. Dobrze, jedną dużą babeczkę, a po obiedzie możemy do niej pójść, jeśli chcesz. Serce dziewczynki aż podskoczyło. Chcę, pokiwała energicznie głową. Bardzo chcę. Po śniadaniu Nina usiadła przy biurku. Wyciągnęła kolorowe kartki, kredki, klej i nożyczki dla dzieci. Zastanawiała się chwilę, jak powinna wyglądać kartka dla starszej osoby. Czy powinna być poważna, czy wesoła? Mamo, a pani lubi koty czy kwiaty? Zawołała. Zawsze widzę ją z siatką w kwiatki, odpowiedziała mama z kuchni. Może lubi kwiaty. Dziewczynka pokiwała głową, choć mama tego nie widziała. Na przodzie kartki narysowała duży żółty kwiat w doniczce. Do niego dodała kilka małych serduszek, ale nie za dużo, żeby nie było dziecinnie. Potem na środku starannie napisała 100 lat, pani Zofio. Literki trochę skakały, ale starała się bardzo. W środku napisała jeszcze życzę dużo zdrowia i uśmiechu. Nina z trzeciego piętra. Pomyślała, że tak będzie grzecznie. Kiedy skończyła, pobiegła do kuchni. Zobacz, podała kartkę mamie. Jest piękna, powiedziała mama. Na pewno się ucieszy. Na stole stały już przygotowane składniki. Mąka w misce, jajka, cukier, mleko. Dziewczynka uwielbiała piec z mamą. Czuła się wtedy jak mała kucharka. Mogę wbić jajko? Spytała. Jedno, zgodziła się mama. Tylko ostrożnie, bez skorupek. Nina wbiła jajko z ogromnym skupieniem. Skończyła z małą plamką na blacie, ale bez skorupek w misce. Była z siebie dumna. Wymieszała ciasto, a mama pomogła jej wlać je do dużej foremki na mafinkę. Teraz posypka, przypomniała dziewczynka. Mama podała jej słoiczek z kolorowymi kuleczkami. Nina delikatnie posypała wierzch. Wyglądało to jak mała, tęczowa tęcza na ciastku.
Do piekarnika, powiedziała mama. A my w tym czasie posprzątamy. Dziewczynka szybko przetarła stół wilgotną ściereczką. Miała wrażenie, że czas płynie wolno. Co chwilę podbiegała do piekarnika i zaglądała przez szybkę. Już? Pytała. Jeszcze chwilę, odpowiadała mama. W końcu babeczka była gotowa. Pachniała słodko i waniliowo. Musiała jednak chwilę ostygnąć. Nina patrzyła na nią jak na skarb. Mamo, kiedy pójdziemy? Dopytywała. Za pół godziny, odparła mama. Pani czasem śpi po obiedzie, więc pójdziemy trochę później, żeby jej nie przeszkadzać. Pół godziny dłużyło się strasznie, ale wreszcie nadszedł moment wyjścia. Mama włożyła babeczkę do małego pudełka, owinęła je serwetką. Kartka powędrowała do koperty, którą Nina ozdobiła trzema serduszkami. Dziewczynka szybko założyła buty i bluzę. Jestem gotowa, zawołała. Pamiętaj, że pani może się trochę zdziwić, uprzedziła mama. Ale to nic złego. Wyszły z mieszkania. Na korytarzu pachniało obiadem sąsiadów i proszkiem do prania. Schodami zeszły na dół, a potem przeszły do sąsiedniej klatki. Serce Niny biło szybciej. W jednej ręce trzymała kopertę, w drugiej ściskała mocno dłoń mamy. Na trzecim piętrze zatrzymały się przed drzwiami z małym, metalowym numerkiem. Na klamce wisiała zielona siatka w kwiaty. Dziewczynka od razu poznała wzór. To na pewno tutaj, szepnęła. Mama nacisnęła dzwonek. Za drzwiami rozległ się cichy szmer. Ktoś powoli podszedł. Zamek zazgrzytał i drzwi otworzyły się odrobinę. W szparze widać było jedno oko i siwe włosy. Tak? Odezwał się cichy głos. Dzień dobry, pani Zofio, powiedziała mama. To my, sąsiadki z trzeciego piętra, z klatki obok. Drzwi otworzyły się szerzej. Starsza kobieta stała w progu w miękkim swetrze. Miała zmarszczoną twarz, ale jej oczy były łagodne. Ach, dzień dobry, powiedziała z lekkim zdziwieniem. O, a to kto taki? Dzień dobry, powiedziała nieśmiało Nina, przesuwając się do przodu. Jestem Nina. Starsza pani uśmiechnęła się delikatnie. Piękne imię, pochwaliła. A co was do mnie sprowadza? Dziewczynka spojrzała na mamę, a potem na kopertę w swojej dłoni. Wzięła głęboki oddech. Bo dziś ma pani urodziny, powiedziała. I chciałam pani złożyć życzenia. Podała jej kartkę. Dłonie pani trochę drżały, kiedy brała kopertę. Patrzyła na nią przez chwilę, jakby nie dowierzała. Dla mnie? Spytała cicho. Tak, potwierdziła mama. To pomysł Niny. I jeszcze, dodała dziewczynka, wyciągając pudełko. Upiekłyśmy babeczkę. Jedną, ale za to specjalną. W oczach starszej pani coś błysnęło. Ostrożnie wzięła pudełko, jakby bała się, że zniknie.
Wejdźcie, proszę, powiedziała miękko. W progu wiadomości się nie przyjmuje. W mieszkaniu było cicho i przytulnie. Na półkach stały stare książki, na ścianach wisiały czarno-białe zdjęcia. Pachniało herbatą i czymś jeszcze, jakby lawendą. Nina rozejrzała się ciekawie, ale starała się nie gapić za bardzo. Starsza pani zaprowadziła je do małego pokoju. Na stole leżał biały obrus w delikatne kwiatki. Pośrodku stał pusty talerzyk i filiżanka. Usiądźcie, kochane, zaprosiła. Już robię herbatę. My tylko na chwilę, powiedziała grzecznie mama. Nie chcemy przeszkadzać. Ależ nie przeszkadzacie, odparła pani i w jej głosie zabrzmiało ciepło, którego chwilę wcześniej nie było. Dziś, dziś jeszcze nikt u mnie nie był. Nina spojrzała na mamę. Czuła, że w brzuchu ma teraz coś zupełnie innego niż przed chwilą. Jakby małą, jasną kuleczkę. Starsza pani szybko zaparzyła herbatę. Wróciła z czajniczkiem i trzema filiżankami. Ostrożnie postawiła pudełko z babeczką na środku stołu i otworzyła. Ojej, wyszeptała. Jaka piękna! Tęczowa posypka błyszczała na tle białej lukrowej polewy. Pani wzięła w rękę kartkę, rozerwała kopertę i zaczęła czytać. Zatrzymała się na słowach dużo uśmiechu. Nikt mi nie dał dziś kartki, powiedziała cicho. Pierwsza dostałam od ciebie, Nino. W jej oczach zakręciły się łzy. Szybko otarła je palcem. Przepraszam, uśmiechnęła się lekko. To łzy radości. Dziewczynka poczuła, jak policzki robią się jej gorące. Mogę panią przytulić? Spytała nieśmiało. Och, dziecko kochane. Pani rozłożyła ramiona. Nina przytuliła się delikatnie do miękkiego swetra. Czuła zapach mydła i lawendy. Przez chwilę nic nie mówiły, ale dziewczynka wiedziała, że to ważny moment. To teraz trzeba zaśpiewać, powiedziała mama po chwili, weselszym tonem. Urodziny muszą mieć piosenkę. Tak, zawołała Nina. Bez piosenki się nie liczy. Trzy głosy zaśpiewały razem 100 lat. Starsza pani klaskała w rytm, a na końcu uśmiechnęła się, a z jej oczu poleciały łzy szczęścia. Koniec. Dziękuję za przesłuchanie naszej bajeczki. Zapraszam do subskrypcji i zostawienia łapki w górę oraz komentarza. Do zobaczenia w kolejnej historii.